sześćset to jest milion pięćset, dobra. Uwaga, czy mi się uda?
Karker kar kur kur.
Karker, karkar, kur, kur, nie! Kradnijcie mu, kradnijcie mu to ludzie. Ja to chcę.
Karker kar kur kur.
Karker, kar, kur, kur, no nie! Za dużo osób to chce ukraść mu. Dobra, nie będę próbować, bo zaraz mi się tu moja baza tworzy. Ale po co ty mnie bijesz, człowieku? Nie wyszło ci mnie za... Aha.
Gorillo what?
Aha, to nie razem. Dobra, tak nie potrzebuję już ich, więc możecie sobie je ukraść. Nie są mi potrzebne. Jakby, no dobra. <laughs> Dobra, ja się szybko uwolnię. No dobra, tego sobie możesz próbować. Dobra, zamknę. Idziemy bazę, sobie wzięli tego. Dobra, mam to gdzieś. Ja